No niech przychodzi się na ślub ubranym wulgarnie. No są od tego kluby, są promenady na plaży, no jest mnóstwo miejsc, gdzie można pokazać sobie swoje wdzięki, no niekoniecznie na ślubie koleżanki.
Szerokim echem obiła się także w mediach obecność znanych i lubianych. Mówię tutaj oczywiście o Małgorzacie Rozenek, Radku Majdanie, Marinie. Może zacznijmy od kreacji Małgorzaty Rozenek.
Bardzo pięknie pani Małgorzata Rozenek doszła po tej późnej ciąży do siebie. To jest w ogóle super w ogóle i zrobiła to na oczach Polski, ale do takiej sukienki i do szarego koloru wydaje mi się, że jednak no niewystarczająco. I nawet te gigantyczne rękawy nie były w stanie przesłonić biodra i okolic lędźwi, że tak powiem.
Czyli raczej na nie. Tak wnioskuję.
Co się komu podoba, droga moja. To nie ma tak, że na nie. No ja wypowiedziałam swoje zdanie, natomiast jakby właśnie o to chodzi, że żyjemy w świecie, że nie ma nie. No jakby pokazujemy, co chcemy. No może pani Rozenek chciała właśnie pokazać, jak wygląda dojrzała kobieta rok po urodzeniu dziecka, jakby czym chata bogata, tym rada. No to dla jednego bardzo rada, dla drugiego mniej. No, su takie i su takie, jak pewien profesor mawiał.
Przejdźmy zatem do Mariny. Marina, piękna dziewczyna.
No Marina piękna dziewczyna przyszła ubrana na ślub tak, jakby chciała odbić Antka.
A stylizacja?
No to trochę bez sensu jest. No to po prostu w złym guście.
Piękne podsumowanie. W złym guście.
No niech przychodzi się na ślub ubranym wulgarnie. No są od tego kluby, są promenady na plaży, no jest mnóstwo miejsc, gdzie można pokazać sobie swoje wdzięki, no niekoniecznie na ślubie koleżanki, myślę.
A jakbyś się ubrał, gdybyś to ty miał ją wystylizować?
Musiałabym mi zapłacić najpierw za to, a potem moglibyśmy rozmawiać o ubieraniu. Ja jestem z zawodu stylistą, kostiumografem. Robię to z pasji, ale również dla pieniędzy. W związku z tym nie udzielam rad za darmo.
Kropka.
I basta.